Cześć, witajcie w odcinku garażowym, czyli jakie drzewka, jakie czołgi obecnie posiadam. I po kolei Renault UE57, trzeci tier. Tego czołgu nie zamierzam sprzedawać, ponieważ jest to mój taki pierwszy czołg, na którym chyba zrobiłem specjalistę i stwierdziłem, że go nie sprzedam. A ponieważ teraz jest ten event z TDK-ami, to sobie odkupiłem załogę tam z jakiegoś ACML chyba przeszkoliłem i gram tym czołgiem, może się uda zgarnąć jakieś złotko, bo jest ich mało. Tutaj jeśli chodzi może o drzewko francuskie od razu, to jak widzicie tutaj obecnie mam do kupienia AC ten 48, reszta wyelitowana, czołgi ciężkie, też czekam na jakąś promocję na MX 50-100, reszta wyelitowana, lightów nie ruszałem, Arta teraz obecnie nękam tą szóstego tieru, także może sobie to nacjami ustawimy, to będzie łatwiej. Czyli tak z Francją obecnie tą Renówkę tylko i tą Artę, którą po wyelitowaniu na pewno sprzedam, ponieważ Artami już przyjemnie się nie gra. Kolejny kraj, może Niemcy. Zobaczmy na linię, na te drzewka. Czyli tak, tutaj Arta, GW Panther, też nie zamierzam tutaj dalej, dalej nic rozwijać. Te deki obecnie jestem tutaj. Teraz zacząłem sobie rozwijać tą linię powolutku, żeby sobie tutaj dojść powolutku. Tutaj mamy też czołgi wyelitowane. Obecnie Tiger drugi, Panterka, Vka, to wszystko mam w garażu. Tutaj tą linię na razie nie robię. Zobaczmy sobie garaż, czyli tutaj ta PZ-ka, trzeci tier, dopiero kilka bitew, rozwijam tą linię. Premiowy Schmalturm do ekspienia załogi, bardzo fajny czołg. Tutaj ta V-eczka robi się, jakąś tam bitwę pewnie z nią wrzucę. Jadzia 2, bardzo fajny czołg, naprawdę świetny. Także bardzo przyjemnie mi się mi teraz gra. Co tutaj jeszcze? Ten zakupiony czwartego tieru, była ta promocja, on sobie poczeka, aż tą trójeczkę tam trochę tą załogę chociaż przerobię, żeby po przeszkoleniu nie miała tam 70%, więc jeszcze trochę nią pogram. Panterka, Wymaksowana. Teraz tylko dojść do tej Pantery 2 i to sprzedać w cholerę, bo słabo się tym gra. Tiger drugi też wymaksowany. X zbiera się na kolejnego. Tiger drugi bardzo fajny czołg, bardzo przyjemnie się nim gra. Tutaj Panterka też powiedzmy zrobiona. O, jak widzę, to nawet już jest exp na tego chyba GW Tigera. Już jest 113, 111, to jeszcze troszkę, jeszcze trochę tego expa. Kolejna linia. Tutaj Wielka Brytania nie ma. USA, no to tak, ten czołg premium, który był rozdawany. Także został w garażu po prostu jako taki kolekcjonerski. T29, świetny czołg, chyba go nie sprzedam. Będzie to moja siódemka po prostu do grania. Jackson kupiony dawno temu, dopiero niedawno sprzedałem Hellcata. Sporo nim pograłem, więc teraz czas na Jacksona. Sherman, też sobie zrobię żarówkę i pójdę dalej, wyelitowany. T18, no tak stoi w tym garażu, prawie nią nie gram. M41 też za chwilę wyelituję, sprzedam. Będzie święty spokój z tymi artami. Jeśli chodzi o drzewka, no to tak, arta, dojdę do tej M44, znaczy wyelituję, arty nie będę miał, lighty zostawione. Tutaj ta linia TD-ków, jak widzicie, obie jednocześnie są robione. Hellcat wyelitowany, mogę kupić T25 na 2. Też na razie nie kupuję, tych czołgów mam trochę za dużo. Jackson w trakcie robienia, M4 wyelitowany na obie linie w razie promocji, po prostu co będzie jakiś tam w promocji, to się kupi i wtedy tak się oszczędza kasę. Tutaj ten T29 również wyelitowany do kupienia T32, ale też się oczywiście wstrzymuję bez pośpiechu. I czy coś tu jeszcze mamy? I tak, jeszcze Rosja. Czyli tak, T34 85. Tutaj słaba załoga, więc nim troszkę pogram, żeby chociaż tą żarówkę zrobić na kolejną linię. IS trzeci. No świetny czołg, ósemka, którą gra mi się bardzo, bardzo dobrze. Jak widzicie, tutaj załoga trzy perki, trzeci perk tam w połowie. Su-85B, czołg mój Fantank, też jeden z ulubionych takich niższych tierów, którego nie sprzedam. Stawiam go w garażu, czasem go wyciągam. Teraz jak jest właśnie ten event na te TD-ki, to też nim tam raz dziennie sobie staram zagrać, może jakiś wynik się wykręci. Na pewno też jakąś bitwę wrzucę, bo prosiliście o jakieś tam bitwy tymi niższymi tierami. Su-122-44, zarabiaczka. Troszkę nią mało teraz gram.
Po wejściu tych lepszych, powiedzmy, zarobków w patchu, praktycznie na ISie trzecim też da się bardzo dużo zarabiać, także chwilowo się kurzy troszkę. KW2 wyelitowany. Nie mogę na nim zrobić asa pancernego, chyba go zaraz sprzedam, bo bardzo mi się nim źle gra. Nie lubię takich wolnych czołgów. IS 8 robi się. Jeszcze sporo brakuje. Jeszcze brakuje tutaj wieżę chyba do zrobienia. Tak, wieża i później exp na kolejny czołg. I co tu jeszcze? Su-100M1. Też gram nim teraz właśnie tam raz dziennie, jak jest ten event, żeby jakiś wynik do tych TD-ków załapać, być może na Golda się uda, dlatego go nie sprzedaję, jest wyelitowany. ISU 152 też się robi. Drzewko wygląda tak. Tutaj mamy tak TD-ki. No to tak jak widzicie obie linie. Mogę kupić już Su-101, ale kupię go dopiero po tym evencie, żeby sobie tym troszkę pograć, jakiś trafić wynik. Medy. Jak widzicie obecnie T34-85. Tutaj KW-13 już jest praktycznie wyelitowany, jak tylko ten T43 się wyelituje, powiedzmy, ten, to ten od razu wpadnie, ten też. Tutaj czołgi ciężkie, jak widzicie, szósty tier zrobione wszystkie. Wszystkie tutaj elitki. IS, mogę kupić KW3, mogę kupić S51, oczywiście teraz nie kupuję. IS-3, IS-8, tak jak widzieliście. Też oczywiście wszystkie te linie jednocześnie rozwijam, także pójdę i w tą ścieżkę, i w tą ścieżkę, i pewnie tutaj też, i te deki oczywiście, bo są to moje ulubione czołgi. I co? I chyba tutaj wszystkie nacje mamy przerobione. Jeśli dobrze patrzę, Panterka na razie zostanie na jakieś tam CW czy kompanię może się przyda. No i co? Chyba już wszyściutkie te czołgi wam pokazałem. Wszystkie linie, jak widzicie, rozwijam praktycznie wszystko. Kasę trzymam, jak będzie jakiś event, no to coś być może uda się zakupić taniej. Czołgów, jak widzicie, w garażu jest sporo, także praktycznie gwiazdek mi się nie udaje dziennie zdejmować. Tam zagram z 10 bitew dziennie może i to wszystko. Także tyle z mojej strony. Do następnego, cześć.